Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Mateusz Miściwojewski, M M A na bieżąco, razem ze mną Mixer, siemanko.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Słuchaj, pierwsze pytanie, jak tam się czujesz po konferencji swojej części?
W porządku, w porządku. Na początku był troszkę stresik, ale jak już tam na pierwsze pytanie odpowiedziałem, to zeszło to ze mnie od razu, więc teraz tylko czekam na drugą i na drugiej myślę, że już sobie wjadę na pełnym luzie.
Jak ci się podobają w ogóle emocje tego wszystkiego?
Mega fajnie, mega fajnie, jakby no... Kurde, nie wiem, dla osoby, która coś tam sobie tworzy w internecie, no myślę, że to jest spełnienie marzeń, żeby sobie wziąć udział w czymś takim, więc mega fajnie.
Twoim rywalem jest Popo, Patus z Mielca. Jakie masz zdanie właśnie o nim?
Yy, kurczę, ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć tak naprawdę, no bo jeżeli chodzi o jakieś jego treningi, no to on za bardzo tam nie udostępnia nic, tylko widziałem ostatnio, że wrzucał, jak już po treningu leżał na macie, więc miejmy nadzieję, że w walce równie mocno będzie leżał na macie. <laughs>
A nie boisz się troszeczkę tej właśnie przewagi wagi?
Znaczy, no właśnie to jest ciekawe, to jest ciekawe, bo ja słyszałem, że Sylwester Wardęga gdzieś tam powiedział, że ja wychodzę do walki mając siedemdziesiąt kilo, co...
Tak, na live oglądałem to.
No właśnie, ja tak usłyszałem to i kurczę, no zdziwiłem się, bo mam teraz siedemdziesiąt trzy tak naprawdę na czczo. Myślę, że spokojnie dobiję siedem siedem, siedem osiem do walki, więc
On właśnie jeszcze mówił o tym, że ty masz zamiar chudnąć.
właśnie, no kurczę, nie mam zamiaru, no to by było głupie co najmniej, nie? Gdybym miał zamiar jeszcze, jeszcze chudnąć.
Troszkę przekręcił Sylwester.
Jakby mam nadzieję, że zrobię sobie taką po prostu rekompozycję, żeby tej masy było troszkę więcej, ale żeby to też nie była taka spowalniająca mnie masa.
Słuchaj, a śledziłeś Popo i jego streamy?
Yy, znaczy, nigdy jakoś nie śledziłem tak, żeby siedzieć na jego streamach, yy, aczkolwiek no jakieś tam szoty mi się przewinęły, wiadomo na YouTubie jak to jest, więc sobie kliknąłem parę razy.
E, A widziałeś, jak tam, wiesz, oglądali czasami na streamach ekipę, jeszcze jak ty wtedy byłeś w ekipie i tam troszeczkę po tobie cisnęli z chłopakami.
Tak, tak, ale to bardziej chyba był beef z Xayoo jednak, nie? No bo on był jakby takim głównym prowodyrem tego wszystkiego. E, więc no, po, po, z Popo mamy chyba bardzo neutralne do siebie nastawienie.
Słuchaj, chciałem się ciebie też zapytać o twoją działalność na YouTubie, no bo powiedzmy sobie szczerze, przez ostatni dłuższy czas nie byłeś zbytnio regularny, miałeś tam też swoje problemy. Powiedz, jak teraz wygląda sprawa, czy chcesz już właśnie zaczynać regularnie nagrywać?
E, tak, tak. Na ten moment wygląda tak, że wrzucam sobie jeden film w tygodniu, no bo wiadomo, przygotowania jakby nie jestem w stanie tego połączyć tak, żeby były jakieś tam dwa filmy w tygodniu załóżmy, ale e, będę po walce starał się zwiększyć jakby częstotliwość, ale regularność już na pewno zostanie, tak jak mówiłem, teraz jest jeden film w tygodniu, no i przy tym jak najdłużej chciałbym pozostać, żeby jednak te filmy się regularnie pojawiały.
A jest zajawka w M M A?
Tak, jest, jest. No ja cieszę się, bo kiedyś, kiedyś już byłem w sumie na treningu, to, to nie w Ankosie, w innym klubie, ale usłyszałem tam, że wow, ty się nigdy nie biłeś na ulicy? Serio? Takie tego typu teksty, nie? Więc ja się jaram, jeżeli od trenera, który, wiesz, siedzi w M M A, usłyszałem coś takiego, więc myślę, że gdzieś tam fajnie, bo nadaje się do tego, myślę.
Słuchaj, na twojej części konferencji też był Sylwester Wardęga, który jak wiadomo teraz ma no, potężny, potężną dramę z ekipą, w której ty byłeś. Powiedz, jak ty się do tego odnosisz w ogóle?
To znaczy, no ja jestem zwolennikiem akurat tutaj, nie, nie jestem po żadnej ze stron, po prostu jestem zwolennikiem samodzielnego myślenia i no jeżeli ktoś coś odjebał, coś ukradł, no to fajnie jakby odpokutował, no i tyle, nie?
Masz jakiś jeszcze kontakt z, z członkami ekipy?
To znaczy takiego bliższego kontaktu, żeby się spotykać, no to nie, no bo wiadomo, oni mają tam swoje sprawy, ja mam teraz swoje sprawy, ale w momencie, kiedy została ogłoszona walka, no to dużo osób z ekipy się do mnie odezwało, dało, wiesz, jakieś tam parę porad, jakieś słowa wsparcia od nich usłyszałem, więc mega fajnie.
Słuchaj, chciałem się ciebie też zapytać o Instastory, które wstawiłeś do siebie po ogłoszeniu Popa. Who the fuck is that guy? Potem e, e, Holak odpowiedział na to na streamie, tam był chętny na walkę z tobą przed konferencją. Spotkałeś się z nim tutaj?
Tak, tak, spotkaliśmy się przed konferencją, akurat jak z makijażu wychodziłem i zbiliśmy piątkę z Holakiem, <laughs> więc chyba jednak był tylko na Twitchu tak bojowo nastawiony.
Ja już myślałem, że tu jakoś kolejno, kolejną walkę wyłonimy, ale chyba nie, co?
Nie no, kolejną, kolejną z Wardęgą, wiadomo, nie?
Wardęgą?
Wardęga już tutaj mówił, Wardęga mówił na konferencji, dlaczego nie chciałem się z nim bić, no więc tak jak powiedziałem na konferencji, może na następnej.
A to prawda, że nie chciałeś się bić z Wardęgą?
E, prawda, napisał do mnie, czy nie chciałbym z nim walki, e, no ale tak jak czułem, po prostu napisałem, że według mnie jakby no mój staż na razie nie jest na tyle wysoki, żeby sobie z nim poradzić, ale myślę, że dołożę do tego pół roku takich mocnych przygotowań i dam radę.
Kiedy właśnie zacząłeś przygotowania do tej walki?
E, to znaczy teraz od niedawna zacząłem w Ankosie, a wcześniej tak sobie lokalnie po prostu trenowałem z ziomkiem, który siedział wcześniej w boksie, troszkę też M M A liznął, więc nie było to nic takiego konkretnego, ale teraz tak to od tego tygodnia, ten tydzień przepracowałem właśnie w Ankosie.
Zapytam się ciebie o ten twój pojedynek z Sylwestrem Wardęgą, o którym wspomniałeś. Nie boisz się troszeczkę tego starcia, że wiesz, mógłby potem zacząć grzebać w jakichś twoich tam, twoich stosunkach z ekipą czy coś w tym stylu?
Znaczy, no właśnie to jest to, że jedyne co, w czym może Sylwester Wardęga grzebać, jeśli chodzi o mnie, no to jakieś tam moje kontakty z ekipą. No a ja jestem jakby zdania, że jeżeli sprawa dotyczy więcej niż jednej osoby, w tym przypadku mnie, no to jakby nie chciałbym tego poruszać, no bo na przykład druga osoba by sobie tego nie życzyła, więc jakby wiem, że Sylwester pewnie bardzo by chciał, ale żadnych brudów na ekipę ode mnie nie wyciągnie.
A ciebie wiąże jeszcze jakaś umowa z ekipą?
E, to znaczy, no ja dalej mam kontakt z ich managementem i tak jakby podlegam pod ich management.
Słuchaj, chciałem się cię jeszcze zapytać o limit wagowy. Wy się bijecie w osiem trzy, tak?
Do osiemdziesięciu dwóch mamy catchweight, tak jest.
To powiedz mi, ile będziesz chciał na walce ważyć?
No fajnie by było, jakby to było od siedem siedem w górę, nie? Mam nadzieję jak na jak najwięcej, mam nadzieję, że uda się podejść nawet pod osiemdziesiąt, ale no zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że siedem siedem to jest takie moje minimum.
Słuchaj, jak wygląda twoje cardio na treningach? Bo to jest jednak na, jedna z ważniejszych spraw.
Właśnie powiem Ci, że się zdziwiłem, bo bardzo dobrze na to, jak się spodziewałem, że będzie wyglądać, bo wiesz, ja miałem taki tryb życia, że kurde, paliłem fajki, siedziałem przed kompem, tak naprawdę mało się ruszałem. Myślałem, że pójdę na pierwszy trening i wyjdę z niego bez płuc, ale na szczęście jest, jest w miarę okej, w miarę okej.
No to dobra, no to co, ja ci życzę y, dobrych przygotowań do walki, no i co, no i powodzonka.
Dzięki bardzo, siemanko.
Dzięki wielkie.